Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Jakub. Jestem franciszkaninem już od czterech lat, tak można powiedzieć. Jestem teraz w seminarium na drugim roku, mam trzydzieści sześć lat. Tak w kilku słowach może o mnie. Jestem magistrem fizjoterapii. Przed zakonem byłem fizjoterapeutą. Miałem bardzo dobrą pracę, bardzo dobry samochód, dobre zarobki, bardzo fajną dziewczynę <laughs> i wiodłem bardzo, bardzo szczęśliwe życie. Kiedy przychodzi moment podjęcia bardzo ważnych decyzji, to zaczynasz zastanawiać się, co tak naprawdę siedzi tutaj. I ja mniej więcej tak w wieku trzydziestu jeden lat zacząłem zadawać sobie takie bardzo ważne pytania, bo nurtowały mnie. No i to, czego się dowiedziałem o sobie, to, to, to jakoś to dało znak do tego, że musiałem się rozstać z moją dziewczyną. Zrobiłem to, było to dosyć takie, no, może mało sympatyczne doświadczenie, ale, ale to było dziwne, bo całym sercem czułem, że mam taką decyzję podjąć i taki krok zrobić. I on mi dał dużo pokoju, chociaż było to bardzo trudne. Ale to był taki start do tego, żebym, żebym ja i Pan Bóg jakoś się dogadali w kwestii, w kwestii tego, jakie Pan Bóg ma wobec mnie plany, bo, bo ja byłem zawsze bardzo dobry w moich planach w życiu. I nawet kiedy rozstałem się z dziewczyną, ja też miałem niesamowite plany, że będę rehabilitantem, że będę miał taki samochód, że będę ewangelizował, bo to było w moim sercu. Nie musiałem się nakręcać jakoś specjalnie, po prostu to było w moim sercu. Ale o dziwo, takie niesamowite plany yy, po jakimś czasie opadły, a ja dalej w sercu czułem jakiś takie, jakiś taki dziwny stan, że znowu, znowu jestem w punkcie wyjścia i tak naprawdę nie wiem, co ze mną będzie i co robić dalej. Więc chyba każdy, <laughs> choć trochę wierzący człowiek, yy, zaczyna się modlić w tym momencie i ja się zacząłem modlić, tak naprawdę modlić, sercem. E, to znaczy nie tak grzecznie, tylko tak bardzo niegrzecznie w stosunku do Pana Boga, w cudzysłowie, yy, prosiłem Go o jakiś znak. I to o taki bardzo mocny znak, żebym, żeby mi w końcu wytłumaczył, bo ja czuję, że coś jest nie tak. Wiem, że On czegoś ode mnie chce, ale ja nie mogę dokapować się, o co chodzi. Więc bardzo modliłem się o jakiś znak. E, odpowiedź z nieba przyszła po dwóch tygodniach. <laughs> Przez przypadek tak zwany spotkałem zakonnika, który po pięciu minutach rozmowy ze mną powiedział mi: Bóg chce, żebyś był kapłanem. Oczywiście ten tekst mnie całkowicie sparaliżował. Ja nie potrafiłem normalnie myśleć, ale ponieważ bardzo zaprzyjaźniłem się z tym, z tym zakonnikiem, z tym, z tym, z tym kapłanem, którego wtedy spotkałem, ja nie mogłem, ja nie mogłem przejść obok tego obojętnie. Ja nie mogłem zapomnieć i o tym człowieku, i o tym, co mi, co mi on powiedział. Więc to kiełkowało we mnie. Kiełkowało dobre parę ładnych miesięcy. Ale <clears throat> z jego pomocą, z pomocą jego przede wszystkim, Boga, yy, jakoś choć opornie zaufałem, choć to, choć, choć, choć to zaufanie bardzo dużo mnie kosztowało i, i, i ważyło bardzo, miało bardzo duży ciężar, ale w końcu się poddałem, można powiedzieć, zaryzykowałem i postanowiłem wstąpić do zakonu braci mniejszych konwentualnych na postulat. Jeszcze wtedy tak, tak mówiąc sobie, że, że, że no najwyżej tam zrezygnuję, jeśli to będzie nie to. I to było to.